Orędzie 319 Dongo, Como, 31 grudnia 1985 roku. Ostatnia noc roku. Wasza modlitwa ze mną. Umiłowani synowie, przeżyjcie te godziny ostatniej nocy roku na modlitwie ze mną. Ileż moich dzieci spędza te godziny na rozrywkach, w rozproszeniu, witając nowy rok w hałasie i na zabawie. Wy wznieście wraz ze mną do Pana potężną modlitwę dziękczynną. Jego miłosierna miłość nadal wypełnia dziś wielki plan zbawienia i miłosierdzia, nawet wobec tak bardzo oddalonych i chorych ludzi obecnego czasu. Grzech jest waszą prawdziwą chorobą, zarażającą coraz bardziej moje dzieci i prowadzącą je do życia w egoizmie, nienawiści, nieczystości, w upartym odrzucaniu waszego Pana, Boga, który was stworzył i prowadzi po drodze prawdziwego szczęścia. Pan prosi was o powrót na drogę prowadzącą do Niego. W tym roku na tyle sposobów dawał wam znaki swego zaproszenia do nawrócenia. Wznieście wraz ze mną do Pana potężną modlitwę wynagradzającą. Nieprawość okrywa całą ziemię, jak pokrywa lodu. Wysuszyła serca i dusze wielu moich dzieci. Kielich Bożej Sprawiedliwości jest wypełniony, napełniony aż po brzegi i domaga się opróżnienia. Gdy w świecie działa największa tajemnica bezbożności, zwracam się do was, moje dzieci, aby was poprosić o utworzenie ze mną wielkiego łańcucha wynagrodzenia. Ofiarujcie wszystkie wasze modlitwy, wszelkiego rodzaju cierpienia, jednocząc je każdego dnia z ofiarą mojego Syna Jezusa, odnawiającą się wszędzie dla zadośćuczynienia i odpuszczenia wszystkich grzechów świata. Czyniąc to, pomagacie mi powstrzymywać jeszcze karę, jaką ludzkość ściąga dziś na siebie z powodu swego stylu życia oddanego bezbożności. Nowe czasy są właśnie u waszych drzwi. Jestem matką prowadzącą was drogą zbawienia i pokoju. Modląc się, poszcząc, umartwiając i pokutując, przygotowujcie się razem ze mną na przeżycie nowych, czekających was dni, które ześle wam miłosierdzie Ojca.